Cześć, z tej strony Paweł, witam na kanale DOSPEL. Dzisiaj przedstawimy sobie wentylatory sufitowe o nazwie N V w trzech wielkościach: N V dziesięć, N V dwanaście i N V piętnaście. Zapraszam do oglądania. Zacznijmy sobie od tego, że nasz wentylator sufitowy N V występuje w trzech wersjach: N V dziesięć F I sto, N V dwanaście F I sto dwadzieścia i N V piętnaście F I sto pięćdziesiąt. Teraz możemy sobie przejść do unboxingu naszego urządzenia. Za chwileczkę sobie odpakujemy nasze urządzenie, ale zanim to zrobimy, przedstawimy, co jest na opakowaniu. Mamy pudełko z wentylatorem sufitowym N V dwanaście, tak jak jest to tu zaznaczone, model S. Jest to pośredni, e, model między N V dziesięć i N V piętnaście F I sto dwadzieścia. Jak weźmiemy sobie karton z boku, mamy, e, szczegółowe parametry, jeżeli chodzi o wielkość urządzenia i z tyłu o parametry techniczne są zaznaczone w tym miejscu oraz ośmioletnia gwarancja tego urządzenia. Możemy sobie przejść do odpakowania. Wewnątrz mamy wentylator oraz kartę gwarancyjną w języku polskim wraz z instrukcją obsługi. Na urządzeniu też znajduje się naklejka z informacjami, jaki to jest model. Tak samo te informacje znajdziemy z tyłu na opakowaniu. Nasze urządzenie jest w kolorze śnieżno-białym, wykonane z materiału A B S, co gwarantuje nam długą żywotność naszego materiału pod względem bieli. Nie, nie będzie nam ten materiał żółknął. Posiada również on łożysko kulowe, które zapewnia nam cichą pracę oraz bezawaryjność urządzenia. Ściągniemy sobie front naszego urządzenia. Jest to bardzo prosta czynność w tego typu urządzeniach. Widzimy, że jest to model S, ponieważ ma tylko kostkę przyłączeniową. W tym miejscu przyjdzie nam kabel, e, zasilający z sieci. Poprowadzimy go tędy, zabezpieczymy tutaj sobie tymi dwoma śrubami, żeby on się nam nie przemieszczał i wpinamy się odpowiednio tutaj do kostki. Przejdziemy sobie teraz do zamontowania naszego wentylatora sufitowego N V dziesięć. Przedstawialiśmy wcześniej N V dwanaście, ale mamy tutaj makietę przygotowaną na otwór F I sto. Ściągamy front. W N V dwanaście, tak jak wcześniej wspominałem, tutaj mamy to miejsce na, y, zrobienie otworu, gdzie przeprowadzimy sobie przewód dwużyłowy do naszej kostki. Tutaj mamy już to w tym modelu mniejszym wykonane. Jest nasz otwór, przeprowadzony przewód z dwoma żyłami podpięty pod kostkę. W ten sposób powinno być to podpięte.
I mniej więcej powinno to wyglądać tak. Plus jeszcze zamontujemy sobie tutaj trzy śruby mocujące, żeby się wszystko ładnie trzymało. Przed podłączeniem do prądu naszego wentylatora założymy sobie nasz front. Wentylator mamy już gotowy do użycia. Za chwilę sobie go podepniemy do prądu i zrobimy jak co odcinek nasz test zapałki w przypadku wentylatorów. Włączmy sobie go. Słyszymy, jak pracuje sobie bezszelestnie wentylator. Jest on cichy. Odpalamy zapałkę i zobaczymy, jak się zachowa płomień przy samym wentylatorze. I wentylator doprowadził do zgaszenia nam zapałki poprzez swój ciąg powietrza. Podsumowując nasz dzisiejszy odcinek na temat wentylatorów sufitowych, yy, wspomnę na koniec jeszcze o wydajnościach, jakie one posiadają. N V dziesięć, ten, który trzymam w ręku najmniejszy, ma wydajność sto metrów sześciennych powietrza na godzinę. N V dwanaście ma wydatku sto pięćdziesiąt metrów sześciennych na godzinę i największy N V piętnaście dwieście osiemdziesiąt metrów sześciennych powietrza na godzinę. Jeżeli jesteście zainteresowani naszymi produktami, zapraszamy na stronę internetową, a jeżeli chcecie więcej nowości oraz informacji na temat wentylatorów i nie tylko całej wentylacji, zapraszamy do social mediów. A my widzimy się w kolejnych odcinkach. Cześć!